Jezus zgubił się w świątyni, został znaleziony i powrócił z rodzicami do domu. Dzisiaj wspominamy świętego Józefa, ziemskiego ojca Jezusa Chrystusa. I w ten dzień wspominamy tę Ewangelię, w której Jezus zgubił się w świątyni, po czym wrócił z Józefem i Maryją do domu i był im posłuszny. Jezus, który jest posłuszny Ojcu Niebieskiemu, jest również posłuszny jako dziecko swoim rodzicom. Okazuje im swoje posłuszeństwo. Uczy się tego posłuszeństwa od dziecka. Każdy z nas może w Jezusie znaleźć ten przykład, bo chętnie byśmy się buntowali, bo my wiemy lepiej, bo nasze życie mogłoby lepiej wyglądać. Jezus ma pewność, kiedy to mówi, no ja jestem Synem Bożym, więc yy, droga mamo, drogi tato, może ja będę o wszystkim decydował. Ale nie. Jezus jest posłuszny rodzicom, żeby pokazać każdemu z nas, że droga posłuszeństwa jest również naszą drogą do zbawienia, że w tym posłuszeństwie znajdziemy Jezusa Chrystusa. Zresztą sam święty Józef, którego dzisiaj wspominamy, jest dla nas doskonałym przykładem posłuszeństwa woli Boga, bo za każdym razem, kiedy Bóg mu się objawia przez anioła czy we śnie, to on robi bez szemrania to, co Pan Bóg mówi. Posłuszeństwo jest drogą każdego wierzącego, jest drogą Jezusa Chrystusa, jest drogą dla każdego z nas naśladowania naszego Pana i Zbawiciela.